Obrońcę. Mateusz uderza. Fantastycznie to broni. Sędzia sygnalizuje rzut rożny. Dośrodkowanie z narożnika boiska. Nie udało się zbudować przewagi. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Dembele. Dobrze próbował, ale stracił. Znakomicie zagrywa prostopadłą piłkę. Tak, gol! Pierwsza bramka! Teraz już powinno być łatwiej.
Zespół, który prowadzi, może grać na większym luzie. Z kolei druga drużyna ma jasny cel, trzeba gonić wynik.
Jest 1-0, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Słusznie, że trener zdecydował się zdjąć go z boiska.
No, dziś nie jest jego dzień. Szło mu na murawie wyjątkowo kiepsko.
Już blisko pola karnego. Dobrze, do przodu. Cristiano Ronaldo. Mogą teraz skarcić rywali. Cristiano Ronaldo prosto do przeciwnika. Diego Costa. Znakomicie bramkarz. Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny. Dogranie piłki z rzutu rożnego. Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym. Nie próbował łapać piłki. Ben Yedder. Uderza Diego Costa. Będziemy mieli teraz rzut rożny. Wybijają teraz do przodu. Powinien dośrodkowywać. Wybijają piłkę.
Niedokładne podanie Cristiano Ronaldo i przy piłce drużyna przeciwna. To może być wyrównanie! Za moment wznowienie rzutu rożnego. Centruje zrob Diego Costa! Niewiele brakowało i mielibyśmy gola. Dobre rozegranie rożnego i przyzwoity strzał.
Wydaje mi się, że ta bramka wisi w powietrzu. Prędzej czy później muszą coś strzelić.
Wspaniale przechwycił. A teraz Tevez. Paul Pogba. Piękne podanie Pogby. Diego Costa. Świetna akcja w obronie. Marek Hamšík. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Varane. Cristiano Ronaldo. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Aleksandro. Cristiano Ronaldo. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Zły odbiór podania i strata. W ostatniej chwili przejęli. Aleksandro. Lothar Matthäus teraz. Ładnie grają, taka klepka w języku piłkarskim. Piłkę przejmują rywale. Złe podanie Pogby.
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Juan Cuadrado. Przy piłce Matthäus. W latach 80. kariera młodego Lothara Matthäusa stopniowo nabierała rozpędu. Najpierw spędził kilka sezonów w Borussii Mönchengladbach. Od 1984 roku grał już w barwach. Uderzenie Cristiano Ronaldo. Oj, pomysł ciekawy, ale wykonanie mocno nieudane.
Cóż, przynajmniej mieliśmy widowiskowe uderzenie.
Ciekaw jestem, czy druga połowa, która się właśnie rozpoczęła, przyniesie nam rozstrzygnięcie.
João Cancelo. Świetny zwód, obrońca bezradny. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Mogą teraz skarcić rywali. Próbują ataku bokiem boiska. Thomas Meunier. Ben Yedder. Piłka wybita z pola karnego. Thomas Meunier. No już blisko pole karne. Sprytnie chroni tu piłkę przed rywalami. Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami. Jest szansa na kontratak. Juan Cuadrado. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego. Dośrodkowanie z rogu pole karne, ale piłka wciąż na boisku. No prosto w zawodnika z pola. Ostatni dotknął obrońca i będzie rzut rożny. Piłka dośrodkowana z rogu. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Dobrze. Hamsik! Udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż w grze. Przenieśli grę z własnego pola karnego. No, wyraźny sygnał od trenera, żeby teraz grali pressingiem.
Chyba zaczną grać odważniej w obronie. Zobaczymy, czy to poskutkuje.
João Cancelo. Marek Hamsik. No, może być groźnie. Wrzutka na bliższy słupek. Bez konsekwencji, świetne piąstkowanie. Piłka cały czas w grze. To już druga jego obrona z rzędu. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Cuadrado. Ronaldo przy piłce. Nieprawdopodobna obrona. Do końca meczu jeszcze pół godziny. Pogba. Thomas Meunier. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Ale świetna szansa teraz! Już wydawało się, że położy bramkarza, ale ten nie dał się wymanewrować.
Świetnie zachował zimną krew.
Złe podanie Pogby. Interwencja bramkarza udana, dalekie wybicie. Thomas Meunier. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Juan Cuadrado.
No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Ben Yedder, Carvajal, a teraz Tevez. Bardzo ładne podanie, piłka za plecy obrońców. Przed nami ostatnich 20 minut tego spotkania. Ryzykownie, ale udanie. Diego Costa. Kapitalne uderzenie! Mamy rzut rożny. Wrzutka w pole karne. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Varane. Mendy. Paul Pogba. Jest szansa! Carlos Tevez strzela! Mamy bramkę, proszę Państwa.
Fantastyczny strzał Argentyńczyka.
Rewelacyjna postawa. Celny strzał i mamy remis. Teraz sprawa końcowego wyniku na nowo jest otwarta.
Goal for the host.
Wyrównali w tym spotkaniu. Można powiedzieć, że gra rozpoczyna się od nowa. Rozpoczną od rzutu wolnego. Bez namysłu wznawiają grę. Może teraz ruszyć skrzydłem. Dobrze, atakujący zawodnik ma teraz wsparcie ze strony swoich kolegów. Rzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Sędzia stosuje przywilej korzyści.
Ciekawe, czy istotnie wyniknie z tego korzyść dla nich.
Przy piłce Matthäus. Marek Hamšík. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Efektownie chciał to zrobić, ale nie wyszło. Blisko już do bramki. Paul Pogba. Dobra okazja. Dzięki interwencji bramkarza mogą jeszcze powalczyć.
Ten gol odebrałby im wszelkie szanse. Byłoby po meczu.
Wciąż mamy remis, niewiele do końca. Kto zdecyduje się zaryzykować? Neymar. Oddalają grę od strefy obronnej. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata.
Cristiano Ronaldo. Ładnie, prostopadłe zagranie. Ależ pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Prostopadłe podanie Diego Costy. Czy był spalony? No, zobaczymy w powtórce. W każdym razie mieli okazję na rozstrzygnięcie w samej końcówce.
Ależ pech, spalony! A byłaby taka piękna okazja do strzału. I to w takim momencie.
Sędzia początkowo puścił grę, ale pamiętał o tym faulu.
Tak, i ta żółta kartka jest jak najbardziej zasłużona.
Mendy. Thomas Meunier. Diego Costa. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Może teraz wykorzystać lukę na skrzydle. Obserwujemy jeden z ostatnich ataków. Być może padnie gol, który da im zwycięstwo.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Diego Costa. Groźnie, ale zdążyli na czas. Thomas Meunier. Diego Costa. Teraz przejęli to podanie i co dalej? Piękna walka, wiele emocji, 90 minut poza nami, a przed nami dogrywka.